Hi friends! Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. I am so excited to be back. Um, jestem, jestem, jestem. Bardzo dziękuję za wszystkie wiadomości na temat tego, czy będę jeszcze nagrywać. Oczywiście, że tak. Po prostu miałam bardzo, bardzo busy maj. Świętowałam swoje urodziny, robiłam inne, i milion innych rzeczy, dlatego mnie nie było. Ale jestem bardzo, bardzo excited, że mogę wrócić do swojego hobby. Um, a dzisiaj przychodzę do Was z bardzo fajnym, bardzo lekkim filmem. Chciałabym się z Wami podzielić e, moimi ulubionymi must have'ami, jeżeli chodzi o produkty do ust, e, właśnie w czasie takim e, letnim, gdzie mam wrażenie więcej nosi się takich, wiecie, glossy rzeczy. E, także bez dłuższego przedłużania zapraszam na film. Będziemy dzisiaj testować pięć produktów do ust. Niektóre z tych produktów są już na rynku od jakiegoś czasu, niektóre z tych produktów są całkowitymi nowościami, także mam nadzieję, że będziecie się dzisiaj dobrze ze mną bawić. Jeżeli chodzi o usta, to ja zawsze używam dwóch konturówek. Zawsze, jeżeli mam coś na ustach, to to jest, słuchajcie, jedna z tych dwóch konturówek i tych konturówek będziemy dzisiaj używać z wszystkimi produktami, które mam. I to jest e, Charlotte Tilbury Pillow Talk, czyli mój absolutny faworyt już od bardzo, bardzo e, długiego czasu. Tutaj już, jak widać, e, jest ona bardzo mocno przeze mnie używana, już jest bardzo króciutka ta um, konturówka. Um, a druga konturówka to jest, słuchajcie, zamiennik e, Laury Mercier Hazelnut Cheek, której ja nie mogę dostać już od dobrych czterech miesięcy nigdzie. I słuchajcie, jest to Sleek um, w kolorze Locked Up i to jest taki piękny właśnie brązowy nudziak, który wygląda absolut, absolutnie fenomenalnie na ustach. No a Charlotte Tilbury to też jest również nude, ale taki bardziej różowy, taki bardziej w moim naturalnym undertonie. Myślę, że zaczniemy sobie, słuchajcie, od nowości, kochani. I pierwszą rzeczą, którą ja absolutnie kocham i w której się zakochałam już od jakiegoś czasu, słuchajcie, to są te nowe oleje do ust w formie żelowej z Rare Beauty. Jak doskonale wiecie, ja absolutnie kocham markę Rare Beauty, <laughs> więc, więc nie jest to dla nikogo absolutnym zaskoczeniem. Um, ale te formuły są, słuchajcie, bardzo, bardzo ciekawe, ponieważ to jest tak zwany tint, czyli zostawia Wam, wiecie, tak, um, taką jakby um, smugę na ustach po tym, jak już ta żelowa baza się zje. I to jest produkt, który mam wrażenie jest fajny dla takich zabieganych osób, które cały czas są w ruchu, które nie mają czasu topować tej szminki co chwilę. Um, I ona mi się bardzo, bardzo, słuchajcie, sprawdza właśnie w ofisie, gdy jestem zajęta, gdy mam dużo pracy i muszę po prostu, wiecie, posmarować czymś usta i nie martwić się zupełnie o to. Um, I kolor, który ja mam, słuchajcie, um, tutaj ze sobą, to jest kolor Serenity. Um, I to jest, on w ogóle nie wygląda, ale to jest taki jakby różowy nudziak Słuchajcie, kolejna totalna torpeda do ust i to jest produkt, który jest bardzo świeżutki na rynku i ja mam wrażenie, że to na pewno nie będzie mój pierwszy i ostatni kolor. Um, I słuchajcie, ja czekałam dobre miesiąc, dwa miesiące, żeby w ogóle go zakupić, bo on był absolutnie wyprzedany, bo jest to, to taka totalna TikTokowa sensacja. A więc mowa, słuchajcie, tutaj jest o błyszczyku, um, o błyszczyku, o takim balsamie, o szmince. Sam producent nazywa to tak zwaną hybrydą i słuchajcie, to jest właśnie błyszczyk, który nazywa się Phantom i ja mam go w tym kolorze, który był tak strasznie ciężko dostępny wszędzie, czyli w kolorze Trace. I to jest taki typowy właśnie naturalny nudziak i on faktycznie, słuchajcie, wygląda absolutnie rewelacyjnie praktycznie na każdym. Um, I to, jak piękne opakowanie ma ten błyszczyk, to przychodzi absolutnie um, absolutnie wszystko. I to jest właśnie ta formuła taka, wiecie, wykręcana. I co bardzo podoba mi się, słuchajcie, w tym produkcie, to to, że on jest przepiękny i to jest taka faktyczna hybryda. On się przepięknie świeci, on ma taką kremową, grubą konsystencję i jest bardzo, bardzo mocno napigmentowany. I to jest, słuchajcie, tak piękny kolor. Trace to jest taki typowy, typowy nudziak i mam wrażenie, słuchajcie, że on absolutnie gra z każdym, z każdym kolorem skóry. I z mojego personalnego doświadczenia chciałabym powiedzieć, że on jest absolutnie ekstremalnie nawilżający, więc um, jest to coś, co naprawdę bardzo Wam polecam kupić i uważam, że on się też bardzo, bardzo powoli zjada. I uważam, że jest to produkt, który jest bardzo, bardzo taki long lasting, biorąc pod uwagę, że to jest balsam, tak? Że to jest ta hybryda, że on jest taki gęsty, tłusty, zachowuje się jak błyszczyk, więc w teorii powinien się bardzo szybko zjadać. Ten produkt, moim zdaniem, jak na taką formułę, utrzymuje się bardzo długo. Także naprawdę serdecznie Wam go polecam. Ok, to myślę, że jest produkt, który jest po prostu już... Um, to już jest ikona, to jest, słuchajcie, moim zdaniem ikona i to jest oczywiście one and only, jeden z moich ulubionych błyszczyków wszechczasów, czyli słuchajcie, Fenty Beauty um, Gloss Bomb w kolorze Fossey. I to jest produkt, słuchajcie, który jest z nami na rynku już bardzo, bardzo, bardzo długo. Um, I mam wrażenie, że już go wszyscy znają i nie wszyscy go kochają, ale ja go absolutnie uwielbiam za ten bardzo nietypowy kolor i za rewelacyjną pigmentację i za piękny zapach. I wiecie, to jest jeden z tych produktów, do którego za każdym razem, jak muszę kupić błyszczyk, albo na przykład jego zgubię, bo ja już zdążyłam zgubić um, jeden taki, to zawsze wracam po ten konkretny kolor z tej konkretnej marki i mam wrażenie, że on po prostu rewelacyjnie będzie się sprawdzał na dziewczynach, które mają dużo jaśniejszą karnację i szukają takiego nudziakowego błyszczyka. To jest absolutnie przepiękny kolor i ja, słuchajcie, kocham, kocham ten błyszczyk i ja już nawet nie policzę, które to jest moje opakowanie, bo ja go kupiłam dosłownie wtedy, kiedy on wyszedł, także Przerobiłam już tyle tych błyszczyków, że to jest masakra, więc ja go absolutnie uwielbiam. On wygląda pięknie jako topper na każdej możliwej szmince, wygląda przepięknie jako produkt sam w sobie, także jeżeli miałabym Wam polecić jeden porządny błyszczyk, który ma taką mocną, kremową, konkretną e, konsystencję, gdzie wiecie, czuć, że płacicie te sto parę złotych za jakość, nie tylko za kolor, to to jest produkt, który koniecznie musi wylądować w Waszej kosmetyczce. Bardzo chciałam, żeby w tym filmie każdy znalazł coś dla siebie, e, więc teraz porozmawiamy sobie o takim typowym produkcie, e, który jest zupełnie transparentny, który jest bardzo głęboko nawilżający, słuchajcie, i jest tutaj mowa o Gisou, czyli o tym Honey Infused um, Lip Oil, który jest, który jest, słuchajcie, bardzo, bardzo popularny i to jest tak wspaniały produkt, że to jest w ogóle masakra. Um, jak sami wiemy, Gisou po prostu to jest wow, to jest absolutna rewelacja, słuchajcie. I ten błyszczyk sam w sobie jest boski. Jak nie powinnam używać słowa błyszczyk, bo to tak naprawdę nie jest błyszczyk, to jest olejek do ust. Um, I słuchajcie, to jest coś, co totalnie jedzie ze mną na każde wakacje. Jeżeli jadę do jakiegoś ciepłego kraju i na przykład chcę spędzić cały dzień na plaży, to to jest coś, co ląduje na moich ustach, bo on jest naprawdę rewelacyjny i jest bardzo, bardzo mocno nawilżający, także słuchajcie, ja absolutnie uwielbiam tę formułę. Um, I to jest, słuchajcie, taki produkt na co dzień. To jest coś, co ma nam nawilżyć usta i za chwilę się zjeść. Więc ja bym to traktowała w kategorii takiego balsamu, aniżeli czegoś, co wygląda rewelacyjnie, bo moim zdaniem to nie jest produkt, który ma jakiekolwiek takie, wiecie, błyszczykowe properties, że to będzie się ładnie utrzymywać i zostawać. To jest coś, co ma Wam pięknie nawilżyć usta, co ma rewelacyjny skład um, i to się sprawdzi dziewczynom, które lubią taki bardzo, bardzo naturalny look um, i które potrzebują po prostu czegoś takiego, wiecie, na co dzień. Ja bardzo, bardzo lubię te e, właśnie olejki do um, ust um, i to już jest moje drugie opakowanie um, i na pewno będę go używać właśnie podczas upałów albo na wakacjach. I już słuchajcie, ostatni produkt, ostatni produkt na naszej dzisiejszej liście to jest coś dla dziewczyn, które może niekoniecznie są fankami błyszczyków, tak? Bo to, że teraz są błyszczyki popularne, to nie znaczy, że wszyscy musimy po prostu zacząć nosić błyszczyki. Let's be honest. I to jest, słuchajcie, szminka, która też już jest na rynku przez bardzo, bardzo długi czas. I moim zdaniem ja jeszcze nie znalazłam e, takiej samej formuły nigdzie indziej. To jest rewelacyjny, kremowy produkt, który nie wysycha, który się przede wszystkim przepięknie zjada, słuchajcie. To jest szminka, która się zjada po prostu tak bardzo naturalnie, że nie zostawia Wam, wiecie, jakichś takich e, śmiesznych linii. I mowa tutaj właśnie o Iconic szmince właśnie w tym najbardziej popularnym kolorze, który się nazywa Pillow Talk. Um, Ja, słuchajcie, absolutnie uwielbiam ten kolor. Absolutnie uwielbiam ten kolor, naprawdę. I to jest właśnie taki typowy nudziak. Dla osób, które nigdy wcześniej nie miały tej szminki, ona wydaje się ciemniejsza niż konturówka właśnie z tej samej firmy, to Duo, ale co ja Wam serdecznie polecam zrobić, to jeżeli macie jasną karnację, to zamiast nakładać tą szminkę po prostu jak leci mocno na usta, e, nałóżcie ją na sam środek i potem wklepcie ją e, w usta i ona Wam da ten piękny, naturalny, taki um, różowy beżyk. Więc jeżeli chcecie mieć ciemniejszy kolor, to polecam po prostu pojechać po całych ustach. Jeżeli jest ona dla Was za ciemna albo czujecie się troszeczkę tacy, wiecie, too much in it, totalnie polecam Wam rozsmarować ją palcem, bo to jest tak wspaniały produkt i to jest taka piękna, piękna satynowa formuła i ja jestem zakochana w tych szminkach i ja nawet nie policzę, która to jest moja ym, sztuka, bo to jest jeden z tych produktów, po który ja zawsze sięgam, jak on się kończy. Zawsze, za każdym razem, jeżeli mi się ten produkt skończy, to lecę do sklepu po kolejne. Także naprawdę, naprawdę serdecznie polecam Wam Charlotte Tilbury w kolorze Pillow Talk. To jeszcze ja szybko zapomniałam dodać bardzo jedną istotną rzecz, że żadny z tych produktów nie krwawi. Nic tutaj się nie dzieje, nic mi tutaj nie schodzi, także słuchajcie, ja mam teraz oh, błyszczyk właśnie Trace na ustach i zostanę już w tym błyszczyku, on jest tak przepiękny, że to jest mój go-to choice now. Um, ale wszystkie te formuły właśnie nie krwawią, żadna się, wiecie, nie, nie wpija w usta. Um, także naprawdę, naprawdę serdecznie Wam jeszcze raz polecam. Jej! Więc to by było, kochani, na tyle, jeżeli chodzi o moje ulubione produkty do ust w czasie właśnie wakacji i lata. Um, nie było tutaj takich klasyków jak na przykład olejek um, z Hourglassa, dlatego że no już nie chciałam powtarzać tych treści. Um, to też jest jeden z takich um, iconic rzeczy, które zawsze będą w mojej torebce. Um, nie wspominałam również o szminkach z Rare Beauty, um, ponieważ wiecie co, ja mam tylko jedną szminkę z Rare Beauty i tak naprawdę ją lubię, ale ja mam trochę problem z tymi szminkami, bo żadna z nich nie ma takiego mojego koloru. Mają rewelacyjne konsystencję, ale żadna z nich nie ma takiego mojego koloru, więc mam je, ale ich tak aż często nie noszę. I to by było na tyle, kochani. To są moje ulubione produkty. Koniecznie dajcie mi w komentarzach znać, jakie są Wasze ulubione produkty, czego Wy uwielbiacie używać właśnie w takim okresie wakacyjnym, jaki mamy teraz. A ja jestem bardzo, bardzo excited, że do Was wracam, słuchajcie, i jest tyle zaplanowanych treści i tyle wspaniałych rzeczy, które po prostu już niedługo wjadą na kanał, że to jest masakra. Do zobaczenia już niedługo. Bye!